Coraz to młodsi ludzie boją się starzenia. Mam wrażenie, że w tym temacie z pokolenia na pokolenie coraz większa dyskusja się odbywa i coraz większa walka na co dzień. Na przykład taka medycyna estetyczna coraz bardziej nas interesuje, bo przede wszystkim może walczyć z oznakami starzenia. A w mediach obserwujemy cały czas nierealne patrzenie na starzenie się i wykorzystywanie przez marki, że ludzie się tego boją. I oczywiście mówiąc o starzeniu się, mam na myśli wizualne oznaki starzenia się, a nie dbanie o zdrowie czy witalność naszego ciała. I tak, to jest coś, o co kobiety martwią się od zawsze, jednak jak zwykle social media pogłębiają problem. A z racji, że do social mediów mają dostęp coraz młodsze osoby, a content nie jest dopasowany do wieku, to aktualnie oglądamy dzieci nagrywające na TikToku swoją pielęgnację, makijaż, układanie włosów czy outfity. I pewnie Get Ready With Me do szkoły albo Back to School widzieliście już milion razy, ale czy widzieliście to w wydaniu dziesięciolatki? Więc w tym momencie o pierwsze zmarszczki nie martwi się tylko 28-letnia mama, ale także jej dziesięcioletnia córka. W tym filmie wszystkie twarze dzieci będą zamazane i zapraszam Was do przebrnięcia ze mną przez to dziwne znalezisko w social mediach.
Hi, my name is Harper. I do cheer, and today I'm going to a Taylor Swift themed birthday party.
Ja nie będę zgadywać, ile ta dziewczynka ma lat, w każdym razie na pewno niewystarczająco, by posiadać w ogóle konto na TikToku. Patrząc na ten moment na jej konto, są tylko dwa filmy sprzed paru dni. W komentarzach ludzie pytają ją o poprzednie filmy albo pytają o jej Instagrama, także wydaje mi się, że ona od jakiegoś czasu już działa w internecie, ale platformy usuwają jej treści i TikTok usuwa jej filmy ze względu na wiek. Przynajmniej mam taką nadzieję, bo nieraz widziałam, że dorosłym osobom TikTok usuwa filmy, sugerując, że nie mają 18 lat. Na tym filmie dziewczynka robi kilkuetapową pielęgnację twarzy, po czym przechodzi jeszcze do makijażu i nakłada tam korektor, bronzer, coś tam jeszcze na twarz, tusz do rzęs. Ja czuję się nielegalnie oglądając to. Czuję się bardzo niekomfortowo i odczuwam taki dysonans, bo oglądam coś, co robi zazwyczaj dorosła osoba. Do tego rodzi się tyle pytań. Skąd ona to ma? Czy to jest jej mamy? Czy jej mama wie o tym? I czy gorsze byłoby to, że jej rodzice o tym nie wiedzą? Czy że o tym wiedzą i jej na to pozwalają? I naprawdę rodzi się we mnie boomer, jak widzę coś takiego. I to nie w takiej formie, że jej próbuję coś odebrać. Właśnie wręcz przeciwnie. Mam wrażenie, że to, co ona robi, odbiera jej bardzo dużo z dzieciństwa, w którym aktualnie jest. I to powinien być najbardziej beztroski i najlepszy czas naszego życia. I w ogóle takie produkty nakładane na tak młodą twarz mogą być naprawdę szkodliwe. Większość kosmetyków do pielęgnacji ma w sobie składniki, które będą działać tylko na starszej twarzy, które mają na celu walkę z problemami skórnymi, których ona nawet jeszcze nie ma prawa mieć. I mówienie tutaj o jakimkolwiek zapobieganiu starzenia się czy zapobieganiu jakichś problemów skórnych Jest absurdalne. I zwykle na takich filmach ten makijaż to jest typowy makijaż taki, który używa każda z nas. Czyli makijaż po prostu, żeby być ładniejszym, żeby podkreślić swoje atuty. Nie ma tu nic artystycznego, wyrażającego siebie, więc to, co widzimy, to makijaż poprawiający wygląd. A to jest jeszcze gorsze, bo dlaczego buzia, która jeszcze się w pełni nie rozwinęła, potrzebuje jakiegokolwiek upiększania? To, jak wygląda twarz dziesięciolatki, to nie jest jeszcze to, jak będzie wyglądać jej twarz przez resztę życia. Dosłownie jej rysy twarzy się jeszcze w pełni nie ukształtowały, a już ingeruje się w nie, żeby były inne. I to samo pojawia mi się zawsze w filmach o glow-upach. O glow-upach bardzo młodych osób, które pokazują swoje zdjęcie z wieku 10, 12, 13 lat, a potem z wieku na przykład 18 lat. I patrzcie, jaki glow-up. No glow-up, bo na tym pierwszym zdjęciu masz jakieś pół metra mniej wysokości niż masz teraz, bo miałeś 10 lat. Więc dosłownie wszystko w twoim ciele się zmieniło i ty nie robiłeś z tym nic, po prostu dorastałeś. Ja nie mówię tego, żeby kogoś urazić, tylko dlaczego już w tak młodym wieku jest ta potrzeba zmiany? Ale temat glow-upów to jest temat na osobny film. Będzie za niedługo. I w ogóle takim porównywaniem krytykujesz siebie z czasów, gdzie w ogóle cię nie interesował wygląd, bo nie powinien. Jedyne, co cię wtedy interesowało, to kiedy wyjdzie nowy odcinek Hanny Montany, albo to, że mama kupiła nowe zeszyty do szkoły. I to było okej, to było normalne na twój wiek.
Morning, it's 5:45. Let's go get ready for the first day of school. Let's curl tight, but they look really good. Oh, okay. So today for my hair, I'm gonna put it like half up, half down, and then I'm gonna put like a bow, a black bow in the back. It's gonna be really cute. I'm gonna set the face. I'm gonna curl my eyelashes, all complete.
Ona wstaje o 5 rano, żeby przygotować się do szkoły. Wstawanie tak wcześnie, żeby się ogarnąć na jakieś typowe, codzienne wyjście, jest zastanawiające w każdym wieku, nie tylko jak masz 10 lat.
Ready with me for school. My hair's right now. Lipstick. Cake. This palette. These are all colors. Oh my gosh, Mom, look at the eyebrow thingy.
Why?
I got my eyebrows. Wait, oh, baby. Nope. Put it on my cheeks right here. Lip oil.
What is it with the lip oil on your face?
It makes my face sparkly.
Think you're about done?
Nope.
I tu mamy do czynienia z jeszcze młodszym człowiekiem, tak przynajmniej mi się wydaje, i z jeszcze większą ilością kosmetyków. Zaczęłam się zastanawiać, czy w takiej mojej szkole, albo ogólnie czy w szkole w Polsce dziecko mogłoby przyjść w takim makijażu. A potem zaczęłam sobie uświadamiać, że my nie mówimy nawet o jakichś późnych czasach szkolnych. Ja dostawałam opieprz za szminkę w liceum, a tutaj mówimy o klasach 1-3. Ten profil do niedawna był prowadzony przez całą rodzinę tej dziewczynki. Na tym filmie nawet widzimy w tle mamę. Czy powinniśmy w tym momencie stwierdzić, że to jest sprawa tego rodzica? No bo on odpowiada za dziecko, on jest dorosłym człowiekiem, on wie, co robi. Rodzic zna social media, zna aplikacje i jest świadomy niebezpieczeństw, jakie niesie za sobą wstawianie takich filmów do internetu. Przykro mi, ale ja w tym przypadku nie jestem w stanie Przejść obok tego normalnie i stwierdzić, że rodzic wie, co robi i ja się nie mogę wtrącać. Gdy na polskim YouTubie była mowa o sharentingu jakiś czas temu, to uświadomiliśmy sobie, że jednak wiele rodziców nie zdaje sobie sprawy, co robi, wstawiając wizerunek swojego dziecka do internetu. A potem, gdy dowiadywali się, jakie bezpieczeństwa to ze sobą niesie, to i tak umniejszali temu i stwierdzali, że wiedzą, co robią i że to na pewno ich nie dotyczy. Ale przynajmniej ja tak miałam, że gdy nabrałam tej świadomości co do tego, z czym może się łączyć wstawianie wizerunku naszego dziecka do internetu, dowiedziałam się, w jakich celach może być to wykorzystywane, to aktualnie czuję ogromny dyskomfort, gdy widzę dzieci w internecie, szczególnie wstawiane przez własnych rodziców. Niepokojące jest to, jak ona dobrze radzi sobie z nakładaniem tego makijażu. I z jednej strony widzisz tą niezdarność, która jest normalna u dzieci, a z drugiej jednak radzi sobie zaskakująco dobrze. Nie wygląda to, jakby robiła to po raz pierwszy w życiu, a te wszystkie influencerki ruszają się w podobny sposób na tych filmach, mają jakieś podobne gesty i gdy nagle widzisz, że jakieś dziecko to powtarza, to jest to absolutnie przerażające. I właśnie przez takie coś ciężko stwierdzić, że to jest zabawa, że to dziecko nie ma pojęcia, co robi i tylko się tym bawi, bo wygląda to jednak jakby znało temat bardzo dobrze. I ja wiem, i ja, i ty podkradałyśmy kosmetyki swoim mamom, próbowałyśmy coś nimi zdziałać, ledwo wiedząc, co to w ogóle jest. Trochę bo wiedziałyśmy, że to jest dla dorosłych, więc automatycznie nas to ciekawiło, a trochę żeby się tym po prostu pobawić. Ale to nie jest to samo. I tak samo są filmy, gdzie mama z córką nakładają sobie jakieś śmieszne maseczki na twarz, albo mama czesze swoje dziecko, robiąc mu za każdym razem jakieś inne wymyślne fryzury. Tylko że to, co tutaj widzimy, to nie wygląda jak zabawa. To wygląda, jakby to dziecko brało to na poważnie tak samo jak ta dorosła influencerka, która to robi codziennie. I widać po tych dzieciach, że nagrywają kontent taki, jaki oglądają. I nawet jeśli nie robią tego, bo chcą już dbać o skórę, to już zdążyły się naoglądać trochę tego. Oprócz tego korzystają z produktów, które nie są dla nich przeznaczone i na których się nie znają, nie wiedzą, jak z nich faktycznie korzystać. Do tego wstawiają swój wizerunek do internetu już na zawsze. Narażają się na opinie ludzi, narażają się na hejt oraz na kradzież wizerunku w bardzo złych celach. Jakiś czas temu za granicą w internecie pojawił się temat Sephora Kids. Był to taki przypływ zainteresowania kosmetykami u dzieci, tych do pielęgnacji i tych do makijażu. Dzieci, które w ogromnych ilościach odwiedzały później drogerie, kupowały produkty drogich marek, potem pokazywały swoje kolekcje, nagrywały skincare i makijaż. I ogólnie z jednej strony pokazywało się dzieci, które kupują te wszystkie drogie produkty, używają ich, mają wielkie kolekcje, a z drugiej strony było pokazywane, jak wyglądają drogerie po tym, jak dzieci tam przychodzą, jak niszczą kosmetyki, jak bawią się kosmetykami. I w tym okresie stała się popularna marka Drunk Elephant, która przede wszystkim ma kosmetyki do pielęgnacji i ta marka właśnie stała się takim znakiem rozpoznawczym tych Sephora Kids. I zaczęła się wtedy dyskusja, czy dzieci powinny używać takich kosmetyków. I wpadłam na artykuł, w którym dostajemy informację, co myślą o tym reprezentanci firmy Drunk Elephant. Więc czytamy, że ich kosmetyki są bezpieczne dla dzieci, ale warto unikać tych ze składnikami takimi jak retinol czy kwasy. Możemy też dowiedzieć się, że stworzyli oni rutynę dla teens and tweens. Tweens to według definicji dzieci w wieku od 9 do 12 lat i jest to rutyna składająca się z 5 produktów o łącznej kwocie 186 dolarów. Oprócz tego w roku 2020 na Instagramie dodali post, w którym napisali: na skincare nigdy nie jesteś za młody. A na koniec mamy wypowiedź, że w taki sposób dzieci uczą się dbać o swoją skórę, więc jest to dla nich dobre. Ogólnie oprócz tego, że ciekawie jest tutaj w samym tym artykule, to fajne są też dwa komentarze. Jedna osoba pisze, że to są niebezpieczne składniki do używania dla dzieci, natomiast druga osoba bardzo się tutaj zdenerwowała i zaczęła wypisywać, jakich jej córka kosmetyków używa, zapewniać, że to nie jest nic złego oraz że nie ma zamiaru kupować tańszych kosmetyków dla swojego dziecka.
Is anybody teaching their children manners anymore? This is not a tester, so we can't sell this now. Sephora employees are not your babysitters. And obviously went to check out Drunk Elephant like I do every single day. This was disgusting, and this stuff hardens, and when it does, it's impossible to get off. Of course, all the pieces to the testers are everywhere. It's a mess, and now they're hitting other brands too because we're putting away our Drunk Elephant testers. And this is why people are saying there needs to be an age requirement to shop.
To w ogóle kojarzy mi się z polskim Rossmannem. Za każdym razem, gdy wychodziła jakaś kolekcja kosmetyków z jakimiś influencerami, które oglądają głównie dzieci. Zawsze, gdy przychodziłam do Rossmanna już jakiś czas po premierze, żeby zobaczyć te kosmetyki, to nie było nawet w czym wybierać. Testery nie istniały, kosmetyki, które były do kupienia, były pootwierane, porozpieprzane tam po tej całej gablotce. A jeśli widniało zdjęcie jakiegoś influencera, to zazwyczaj był on cały pomazany od tych produktów. I szczerze, ja jako dorosła osoba często czułam się głupio, wchodząc do Sephory, jakaś taka nieogarnięta, bo zawsze było mówione, że te panie brzydko patrzą na ciebie, jeśli nie masz super makijażu, jeśli nie jesteś ładnie ubrana i wchodzisz w dresie kupić jakiś drogi produkt. Tymczasem przychodzą tam dzieci, niszczą te produkty, bawią się nimi, korzystają z testerów, używając ich do swojej twarzy i
Things that I hate. Also, ignore my hair. I just washed it, so it's not fully dry. When you're taking a picture and someone keeps going, "Stop, I look so ugly. I'm ruining the whole picture." You don't have to keep reminding us. We'll crop you out if you want.
Ta dziewczyna wygląda na dużo starszą od swoich poprzedniczek, A ma 13 lat. Jej profil ma już konkretną historię, bo dodaje filmy na TikToka i na Instagrama, a na jej profilach widnieje informacja, że jej kanały prowadzą jej rodzice. Dodatkowo jeszcze jej zachowania na niektórych filmach pozostawiają wiele do życzenia, co tylko sprawia, że wydaje się ona być jeszcze bardziej pochłonięta światem social mediów i zachowaniem starszych od siebie dziewczyn. Dobra, wiecie, co mnie boli w tym wszystkim tak naprawdę, tak najbardziej? To jest po prostu to odbieranie dzieciństwa. Brzmi jak boomer, ale takie są moje odczucia. W takich momentach cieszę się, że za moich czasów tego wszystkiego nie było i że moje dzieciństwo przebiegło normalnie, mimo tego, że za moich czasów już był jakiś komputer, później miałam już jakiegoś smartfona, ale przede wszystkim przez długie, długie lata nie interesowało mnie to, jak wyglądam, albo to, jak odbierają mnie inni ludzie. A z tym mi się to wszystko kojarzy. No i ja mam takie wrażenie, że im wcześniej zaczniesz się interesować tym swoim wyglądem, tym wcześniej przyjdą do ciebie kompleksy i jakieś wątpliwości. Tak naprawdę ciężko jest o dobrą relację z samym sobą, ze swoim wyglądem, gdy chłoniesz social media, szczególnie od młodego wieku. A dzieci chłoną to wszystko szybciej, mocniej i bardziej bezmyślnie niż my. Jeśli my, dorośli ludzie, się na tym łapiemy, no to jak miałoby być inaczej, jeśli chodzi o dzieci? I można pomyśleć, że dzieci bawią się tymi produktami tak po prostu, dla zabawy, wcale nie myślą o tym jakoś głębiej. Ale w momencie, gdy dochodzą do tego social media, to jesteśmy w stanie stwierdzić, że nauczyły się już bardzo dużo od swoich dorosłych, starszych koleżanek. Już wiedzą, że nie lubimy zmarszczek na naszej twarzy, przebarwień, niepomalowanych rzęs albo matowej skóry. A ich mama może nie zauważać tego problemu, bo sama siedzi w tym po uszy. I takich profili, takich filmów jest jeszcze masa na TikToku i na Instagramie, ale już nie ma sensu tego ciągnąć, bo to wszystko tyczy się tego samego tematu. Możemy tylko szukać coraz to bardziej absurdalnych przykładów. Myślę, że w takich momentach możemy się cieszyć, że jesteśmy już tacy starzy w tych czasach. Zapraszam do podzielenia się, co wy sądzicie w komentarzach. Rozpocznijmy dyskusję. Ja jeszcze raz Was zachęcam do poczytania sobie o sharentingu, o tym, z czym się to łączy i widzimy się w następnym filmie.